Siemano, Kubold z tej strony. Kolejny film i kolejne pytanie do zbiórki. Dlaczego Overwatch 2 nie jest popularny w Polsce? Przedstawię kilka moich spostrzeżeń na ten temat. Ich złożoność wbrew pozorom nie jest jakoś niesamowicie duża. Zapraszam do wysłuchania. Na początek krótki kącik historyczny. Jak niektórzy z Was może dobrze pamiętają, Overwatch 1 na premierę w 2016 roku posiadał bardzo dobrą promocję w naszym kraju. Wielu znanych youtuberów promowało najnowszy tytuł Blizzarda. Jak widać, liczby się zgadzały. I to jak? Dodatkowo bardzo mali twórcy kręcili naprawdę chore liczby. Znane persony nakręciły maszynkę, która potem zatrybiła. Jak to w większości gier utworzyła się grupa weteranów, których content opierał się tylko i wyłącznie na Overwatchu. Teko, Blinku, Asylum, Falcon, Teo, Kondys i Fires. Niemalże 10 youtuberów, gdyby się zebrało od nich wszystkich wyświetlenia, to średnia przekraczałaby lekko 10 tysięcy, więc naprawdę git. Stałe zainteresowanie grą było i rosło. Do 2018 roku się to trzymało, a potem padło. Został tylko Teko, a samemu wózek uciągnąć mu było bardzo ciężko. Widownia się rozmyła, liczby spadły, a tym samym machina zwolniła. Obecnie jako Aces Showdown zostaliśmy tylko my, gdyż Teko również zrezygnował kilka dni temu. Szacunek za tyle lat wytrwałości i dzięki wielkie za przekazanie pałeczki. Mała garść statystyk, nie chcę was nimi zanudzać, więc tylko kilka przykładów. Zacznę od YouTube'a. Kanał Overwatch.pl i gameplay trailery nowych postaci. Każdy ponad 100 tysięcy wyświetleń. Gitara. Teraz... <laughs> No XD. Na głównym kanale YouTube OW2 jest naprawdę nieźle. Nowe filmy po 2 miliony wyświetleń cały czas nabijają.
Krótka informacja. Ze statystyk wynika, że aż 90% z Was nie subuje jeszcze naszego kanału.
Facebook. Na grupach związanych z grą niegdyś były ciągłe dyskusje, wstawiane akcje i tak dalej. Obecnie gdy pojawi się z 5 postów na tydzień, to jest święto. Zainteresowanie jak widać spadło całościowo. Zgadnijcie, którego gagatka to wina. Jego imię zaczyna się na B i kończy na D. Lekko mówiąc, nie najlepsza reputacja firmy w połączeniu z ocenami na Steamie dała taki efekt. Moim zdaniem moment, który przelał czarę goryczy, to wypuszczenie Echo w marcu 2020 roku. Zdecydowali, że zaprzestaną dodawać kontentu na rzecz tworzenia OW2, w tym PvE, o którym kiedyś powiem w innym materiale, bo to... Ach, to jest taki incydent, że ja pierniczę. Aspekt esportowy, a mianowicie turnieje. Kiedyś odbywały się ESL i pomniejsze turnieje, lecz nagle Blizzard się obraził i zaczął się niezły pierdolnik. Blokowanie nagród na Over Omniku i inne sytuacje sprawiły, że od 2021 roku praktycznie nic się nie odbyło. Jako Aces wkroczyliśmy pod koniec 2022 roku. Od kilku lat brak również stanowisk overwatchowych na eventach typu IM Expo, Pyrkon, PGA. Zrozumiałe, małe zainteresowanie grą, więc niezbyt opłaca się to organizować. Dobra, koniec narzekania na nich, bo my, Community też nie jesteśmy bez winy. Discord, czyli brak scentralizowanej społeczności w jednym miejscu. Jako polscy warriorzy OW2 jesteśmy rozsiani po pierdyliardach serwerów. Gdy pewnego razu wszedłem na jeden z większych Discordów w Polsce, to podczas rozmowy na kanale głosowym spora część osób nie wiedziała nic o Aces. Naszym turnieju, który w pierwszym sezonie przyciągnął 40 drużyn. Drugi sezon co prawda nam pod wieloma względami nie wyszedł, to trzeba przyznać, ale błędy się zdarzają. Sami nie damy rady wypromować tego na większą skalę. Nie ma co się oszukiwać. Obecnie w grze zostali weterani, a duża część z nich nie chce się udzielać na polskich Discordach. Wiele osób się ze sobą nawzajem nie lubi. I tutaj taki mały apel ode mnie. Pogódźmy się, uśmiechnijmy się do siebie. Naprawdę, powiem wam tak. Nie ma nic lepszego niż zgrany community. Link do naszego serwera znajdziecie w opisie. Zapraszamy serdecznie. Wiecie, co jest moim zdaniem najbardziej przykre i absurdalne? Twitch. To jest wręcz nieprawdopodobne, że my jako społeczność nie potrafiliśmy wykreować regularnego streamera OW, który przebijałby średnią liczbę widzów 200 chociażby. Wszystko się da. Rumunia ma ML7, Bułgaria ma Bugura. Oczywiście streamy po angielsku, ale nawet tego u nas nie ma. Wejdźcie sobie któregoś wieczoru na kategorię Overwatch 2 i zaznaczcie Polska. Będzie niezłe zdziwienie. Średnia widzów wszystkich streamów to średnio 35 osób oglądających. Nie oszukujmy się, mówiąc bardzo ogólnie, to większość polskich graczy, nie wszyscy oczywiście, ma zamknięte głowy na LoLa i CS-a. To jest moje zdanie, sądzę, że mam w tym sporo racji. Gdyby pojawiła się jakakolwiek inicjatywa zainteresowania tych osób OW2, to byłaby szansa na podreperowanie aktywności. Z Valorantem, z tego co wiem, to też już jest coraz gorzej, a inne gry wraz z OW to już w ogóle XD. Jest to niezły temat do dyskusji, więc zapraszam do wyrażania swoich przemyśleń w komentarzach. O właśnie, jeszcze możecie wspomnieć o preferencjach dotyczących launcherów. Osobiście mam wrażenie, że polscy gracze nie lubią osobnych, takich jak Battle.net i wolą korzystać z głównych platform typu Steam. Krótkie info globalne. Według strony Active Player, z tego co ostatnio przeglądałem, Overwatch 2 w ciągu ostatnich dni w styczniu osiąga takie oto liczby. Ponad 300 tysięcy graczy online, a w ciągu ostatnich 30 dni 25 milionów. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że nie są to pewne dane, gdyż Blizzard, jak to Blizzard, nie publikuje oficjalnych statystyk z Battle.neta. Ale generalnie jest to intrygujące. Gra jak widać chyba nie jest aż tak martwa. Ciekawią mnie, jakie byłyby dokładne dane dotyczące Polski. Tak na zakończenie dam hot take do przemyśleń. Jak to się stało? Jakim kurna cudem, że wygraliśmy Community Challenge na rozegraną największą liczbę godzin w grze, o którym mówiłem w poprzednim filmie. Połączcie to teraz z medialnym zainteresowaniem i aktywnością społecznościową graczy. Wynik wyjdzie kompletnie sprzeczny. Jak taki typowy Jasiek może się zainteresować samodzielnie? Jesteśmy w modelu free to play, dlatego powinno być o niebo lepiej niż za czasów płatnej jedynki. Ciąg wydarzeń i czasu spowodował, że jest jak jest. Czy da się to uratować?
Ciężko stwierdzić, pewnie tak, ale bez wkroczenia bardzo znanej osoby z polskiego gamingu będzie lipa. Zorganizowanie ciekawych inicjatyw z większym budżetem może spowodowałoby wzrost aktywności. Proponujcie swoje pomysły w komentarzach. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie. Yo.